Za nami długi świąteczny weekend, podczas którego na lubuskich drogach było bardzo bezpiecznie. Zadbali o to lubuscy policjanci, którzy byli obecni nie tylko na tych głównych ciągach komunikacyjnych naszego województwa, czyli na autostradzie A dwa i drodze ekspresowej S trzy, ale także na pozostałych drogach, gdzie natężenie ruchu jest znacznie mniejsze. Funkcjonariusze mieli za zadanie przede wszystkim służyć pomocą podróżnym, ale także eliminować z dróg piratów drogowych, którzy swoim nieodpowiedzialnym, niebezpiecznym zachowaniem stwarzają zagrożenie nie tylko dla samych siebie, ale przede wszystkim dla innych uczestników ruchu drogowego. Dzięki zaangażowaniu mundurowych, ale także dzięki odpowiedzialnej jeździe samych kierujących na lubuskich drogach przez ten długi świąteczny weekend nie zginęła żadna osoba. Niestety policjanci mieli do czynienia z ośmioma osobami, które zdecydowały się wsiąść za kierownicę pojazdu, znajdując się pod wpływem alkoholu. Wszystkie te osoby zostały zatrzymane, prawo, zostało zatrzymane im prawo jazdy, a za swoje nieodpowiedzialne zachowanie odpowiedzą teraz przed sądem.